Dzień dobry, cześć i czołem, drogi widzu, NgeloQuerro z tej strony w kolejnym odcinku Hogwarts Legacy. Jednakże tutaj nie będziemy z Ollivanderem rozmawiać, natomiast udamy się do Feldcroft, a raczej ruin Feldcroft, aby porozmawiać z Ominisem, gdyż tutaj Anna się bardzo niepokoi. I zobaczymy, cóż tu możemy uzyskać, poza tym, że mamy możliwość nauczenia się Avada Kedavra.
Wonder if I'm safe to explore in there.
Chodźmy.
Sebastian has gone too far. You saw what lies in the catacomb. I cannot stay here.
Wait, Anne, please.
Ominis. He was willing to put the whole hamlet and himself in danger on the chance that some old relic could help to heal me. I'm sorry, Ominis. Make sure he's all right, will you?
I'm glad you're here.
I received your owl. Where's Sebastian?
Inside the catacomb. Frankly, I was surprised you weren't with him.
Ominis,
Stop. You swore you wouldn't let Sebastian take this one step further. Yet here we are.
He won't listen to reason.
<sighs> I should have stopped him before. Sebastian's in real trouble now. I'm going back into the catacomb to find him. Anne's right. He and the entire hamlet are in danger. The place is crawling with Inferi.
Inferi? What are you talking about?
You'll see. We need to hurry. Sebastian must not be in his right mind.
Miejmy nadzieję tylko, że nie będziemy musieli tutaj walczyć z Sebastianem. Dobra, wchodzimy do katakumb Feldcroft. Zapowiada się bardzo obiecująco, szczerze mówiąc. Tylko że jeśli tu są Inferiusy, to będziemy potrzebować raczej... W sumie Crucio też może być. Dlaczego by nie?
Last time we were here, this place was crawling with spiders.
We're about to face worse. Let's find Sebastian quickly.
Okej, albo w sumie nie Crucio. Ale tutaj chyba raczej niczego nie będzie,
Revelio.
skoro nie mamy możliwości nawet zebrania niczego. Jedynie na dole, z tego co widzę, coś się tam dzieje, ale...
Where was Sebastian when you and Anne found him?
Just ahead, in the Great Hall.
Accio.
Użyj bombardy, aby przerwać uderzenie z nad głowy.
Levioso!
Okej.
Diffindo. Confringo.
Ups.
No atakujcie mnie któryś.
Flipendo.
Dobra.
Ringo.
Świetnie. Dla mnie najważniejsze właśnie, że tutaj wyzwanie wykonałem.
There weren't this many Inferi before.
And there's no sign of
Poradzimy sobie spokojnie.
Incendio.
Pokonaj wroga za pomocą starożytnej magii. Jest jeden. Przetnij dwóch wrogów naraz. O, jednego tylko niestety przeciąłem.
Levioso.
Ale okej, będziemy mogli tutaj w sumie użyć Accio. Myślę.
Accio.
Albo i niekoniecznie.
Accio.
O, udało się.
Bombarda. Confringo. Accio.
No i dobra.
Hold on a moment.
Accio.
I was so worried about Sebastian I didn't even realize. Anne's gone to get Solomon. When she first saw the Inferi, she thought Sebastian was being attacked. But then he showed her the relic and said he'd learned how to use it.
The carvings on the relic were Inferi, and Sebastian somehow created them.
Not exactly. He's controlling them. This is powerful dark magic. Creating Inferi is incredibly difficult, but controlling them... As Anne and I frantically barricaded the Inferi to keep them from escaping, Sebastian kept mumbling about healing Anne. When Anne said she couldn't stay here, I didn't realize what she meant.
Solomon threatened to go to the headmaster if he heard of Sebastian dealing with dark magic.
I need to get to Hogwarts. I must get to Professor Black first. Twist the story a bit, make him think it's a family fight. I'll be back as soon as I can. See if you can talk some sense into Sebastian.
Bo mi jest jakieś dziwne oczy w ogóle ma.
Be careful.
Nie wiem, dziwne.
Dobra. Sebastian? Jesteś tu gdzieś może?
How many Inferi are there?
Użyj bombardy, aby przerwać... Okej, okej. Dobra, użyjemy jeszcze tego. No i świetnie. Znajdź Sebastiana. Sebastian raczej będzie w tej...
These Inferi seem far from control. Incendio!
Odrzuć dwóch wrogów za pomocą Depulso. Odwróciłem dwóch, co jest? Dobra, to może łatwiej będzie mi jednak mimo wszystko z Akio.
Accio! Depulso!
O, udało się.
Diffindo! Bombarda! Accio!
Powiem szczerze, że całkiem fajny moment na to, żeby sobie tutaj wyzwania wykonać. Takie dosyć szybkie to jest. Jest i Sebastian. A, Depulso rzucam.
Wingardium Accio! Wingardium Leviosa! Accio!
Dobra, więcej nam nie potrzeba. Albo?
Wingardium Leviosa! There's Sebastian.
Isn't this incredible?
Sebastian.
I told you, the relic is the answer. I've been trying to reverse the dark magic that injured Anne, but this will allow me to control it, just as I can control the Inferi.
Control? I had to fight the Inferi all the way.
What have the two of you done? Accio relic!
The relic! You'll pay for this!
Okej. Solomon Sallow. Ajajaj, nie to miałem włączyć. Dobra. Co by tutaj jeszcze wziąć? Weźmiemy to.
That relic is going to save Anne.
Użyj Depulso, aby odepchnąć przemienionego wroga. Przemienionego, czyli będziemy musieli tutaj w tym celu użyć transformacji dokładnie. I żeby go odrzucić, potrzebujemy Depulso. Pięknie.
Sorry, it had to be done.
Coś mi tutaj nie bardzo wychodzi z tą walką, powiem wam szczerze. Dobra, weźmiemy sobie Cruciatus, weźmiemy sobie to.
Now you've got
Incendio. Bombarda. Diffindo. Crucio. Incendio.
Sorry, it had to be done.
Mr. Sallow,
Stop! How dare you! You're not ready for my nephew!
Incendio.
O, jego tu już nie ma.
Incendio. Crucio. Bombarda. Diffindo. Incendio.
Confringo!
She cannot be healed, Sebastian. You must stop.
Ah! I won't let her suffer! Avada Kedavra!
Depulso! Incendio! Bombarda!
No!
You've made your choice.
Oh, Anne. What have you done? I must get out of here.
I can't let him leave.
Powiem szczerze, nie były to za przyjemne doznania. Nie były to
Sebastian, wait!
przyjemne wydarzenia. Nie spodziewałem się, że rzuci na swojego wuja niewybaczalne zaklęcie. Ale niestety stało się.
Stop, Sebastian. Hold on.
Ciekawe, jak to się skończy. Zaraz pewnie będziemy świadkami.
What is it?
Why wouldn't you stop? I was calling after you.
Anne won't survive this. She's withering away, inside and out. Solomon's never been there for us, not really. He gave up on Anne. I'll never give up on her. You saw him, didn't you? He was going to ruin her life. He attacked us. I had to use the killing curse. You know I did. If I hadn't known how to cast it.
He did attack us. You had no choice. It was brave, Sebastian. You clearly care more about Anne than your uncle ever did.
I knew you'd understand. I did do the right thing.
You did. I would have done the same, if I knew how.
I could teach you.
No time like the present.
The killing curse won't be easy to master. As with all unforgivables, you have to mean it. Hold your wand steady. Focus. The incantation is Avada Kedavra. Your intention must be clear.
Ja generalnie nie postąpił źle, ale chcę się tego po prostu zaklęcia nauczyć.
I can't stay here. I need to find Ominis.
No mi nic nie pomoże.
Sebastian.
Please, I'm not myself right now. Let's meet later, at the Undercroft, all right?
I think I know where we can find Dorran. Meet me in the Forbidden Forest and we can tell him about the symbol the mooncalves made.
No, tutaj jeszcze w ogóle mamy wezwanie Merlina.
What do you have in store for me this time?
I mamy Avada Kedavra. The Killing Curse.
Revelio.
Chyba wiem, co trzeba zrobić. Znowu mamy do porozpieprzenia te monumenty.
Bombarda.
Ups.
Revelio.
Gdzie tutaj jeszcze coś jest? Mamy Inferiusa.
Avada Kedavra.
Ej, nie zabiłem go, co jest?
Diffindo.
Serio? Co to jest za zaklęcie te Avada Kedavra? Dobra, mamy użyć bombardy jak zwykle.
Incendio.
<clears throat> Mamy użyć bombardy jak zwykle. Dobra, więc zrobimy tak. Zrobimy tak. No i tu może być w sumie tak jak to jest.
Confringo.
Confrigo, dokładnie. No i zaatakuj mnie.
Bombarda.
Bardzo dobrze.
Revelio.
Dawaj, dało.
Bombarda.
Bardzo dobrze.
Revelio.
Tam jest kolejne przed nami. Jeszcze jedno chyba będzie. Łącznie ze skrzynią? Chyba tak.
Bombarda. These Merlin trials won't get the best of me.
Chociaż w sumie Avada Kedavra to jest zaklęcie uśmiercające, więc dlaczego ma uśmiercić Inferiusa, który już jest martwy? Takie trochę, wiecie, masło maślane, nie?
Confringo.
Pięknie. Spójrzmy na mapę. Czy my możemy tutaj się spotkać z Sebastianem Sallowem na mapie Hogwartu? Chyba nie bardzo. No dokładnie, tutaj jedynie mamy kort przywoływaczy. Dobra, w takim wypadku zakończymy sobie ten odcinek. W kolejnym możliwe, że ruszymy sobie na spotkanie z centaurami. Tak jak tutaj przykazała nasza koleżanka Poppy. W Hogsmeade musimy odwiedzić Ollivandera. Generalnie jest co robić, poza tym tutaj zostaje jeszcze nam cały rejon do eksploracji bez nieodkryty, więc też myślę, że troszkę czasu nam na tym zejdzie. Tak samo jak nad eksploracją tych wszystkich tutaj miejsc, a jak widać te wyzwania Merlina tu są praktycznie wszędzie też między innymi. Najbardziej ciekawi mnie tutaj właśnie ten zakazany las, bo tutaj bardzo mało zrobiłem. Ale myślę, że i do tego dojdziemy. Będziemy sobie eksplorować tutaj po prostu tymi rejonami. No i tak będziemy sobie kompletować zadanka i tak dalej. W sensie zadania, te wszystkie znaczniki, które mamy do zrobienia. Tymczasem dziękuję bardzo za uwagę oczywiście. W tym odcinku byliśmy świadkami nieciekawych wydarzeń, ale udało nam się nauczyć Avada Kedavra. I widzimy się w kolejnym odcinku, mając już pełny arsenał zaklęć. Dzięki za uwagę, do zobaczyska.